Hello! Witajcie w drugiej części flip through mojego szkicownika. Ostatnio spauzowałam na przystojnych panach i na Crunchu Bandicoocie, więc jedziemy dalej. Tu jest Wikulec z jakąś bronią. A tu jest... No kurde, jak on się nazywał? No nie, ja nie mogę sobie przypomnieć. Tak, tak, tyle, tyle wiem po prostu o swoich postaciach. Nie wiem nawet, jak się nazywają. Ale w pewnym momencie miał być bliskim przyjacielem slash partnerem dla Wikulca. Hmm, to były szkice chyba z jakiegoś Free Sketch Day. Tak, to był Free Sketch Day. Tu jest Kratos. Kratos mi fajnie wyszedł. Tutaj chciałam narysować chyba... Boże, nie mam, <laughs> nie mam pamięci do postaci. Jak on się nazywał? Edgelord z Sun Moon. Gladion? Chyba Gladion. Chciałam go narysować, ale coś mi nie wyszło. A tu jest Thanos. Tu jest jakieś siedemnaście. Dziwne coś. O, więcej siedemnastek. Tu jest kom- próba komiksu z Bena. A tutaj projektowałam naklejkę z Gambitu Królowej. Jest dostępna na Etsy, zapraszam. O, tu rysowałam Charmandery, jakie słodkie. Tutaj rysowałam... A, chciałam naklejkę zaprojektować z Redem i Charmanderem. Ale coś mi nie wyszło. Pamiętam, że ją rysowałam, ale zrezygnowałam. O, co tu się dzieje? Są jakieś piórka znowu. Tutaj szkicowałam Świętą Trójcę z Cobra Kai, a tu jakieś szczurki. O, tu jest Wikulec. Już współrasiona. Tu jest Johnny z Cobra Kai. Tu jest John Kreese, Miguel. O, tutaj testowałam, jak fajnie narysować y, napis Strike first, strike hard, no mercy. I przy okazji bawiłam się węglem. Węgiel to jest w ogóle bardzo mm, uniwersalne, uniwersalny przyrząd do rysowania, bo Jest troszeczkę ciężki w obsłudze, bo się strasznie rozmazuje. Tutaj strony są akurat spryskane lakierem, także nie muszę się tego obawiać. Ale jest super właśnie do takich w tle jakichś yy, dziwnych z, yy, deseni albo czegoś. A tu jest więcej czcionki. Nie umiem ładnie pisać, dlatego jak, jak muszę coś narysować, jak muszę narysować coś, co ma napis, to muszę to poćwiczyć po prostu. Tu są jakieś rysunki. Tutaj są szczurze łapki. A tutaj jest chyba kolejny Free Sketch Day. O, to jest chyba Cyprian, to jest chyba listwa. Tak mi się wydaje. Ten pan też mi kogoś przypomina. Ale za słabo go narysowałam i dlatego nie mogę go poznać. To jest cosplayerka Diamond Bullets. O, to jest Danny Sexbank! Jej! Tu są jakieś dżinsy. A, bo przerabiałam dżinsy i mm, projektowałam, jak one mogą, mogą wyglądać. E, dziś już wyglądają tak. <laughs> Musiałam je ściąć, bo niestety zmęczenie materiału po prostu tutaj na kolanach zaczęło się strasznie drzeć. Tu są kolejne dżinsy. Tu są... O! Przez pewien czas chciałam zrobić serię naklejek z zbrojami różnymi takimi fantastycznymi. Gdzieś mam te rysunki, ale ostatecznie nie, ostatecznie nie wylądowały na naklejkach. Tutaj zaprojektowałam naklejkę z napisem, oczywiście ocenzurowanym. Nie sprzedaję jej, dorzucam ją gratis po prostu do, do zamówień. Uuu, tu się bawiłam chyba. Kombinowałam, jak narysować kosmos. Taki, wiecie, mega kolorowy i w ogóle. Tutaj próbowałam kredkami, tutaj próbowałam mokrymi pastelami, ale nie podoba mi się, absolutnie mi to nie wyszło. A to jest mój smutny, smutny rysunek mnie, jak e, przez długi czas nie mogłam znaleźć pracy i, i poprosiłam po prostu o komiszę ludzi, bo nie dawałam rady. Ale bardzo mi wiele osób pomogło, także cieszę się. To są kolejne rysunki komiksów, nawet wiem, gdzie one są. One są na moim zeszycie do notatek z pracy, bo jak wiecie, bardzo dużo uczę się o zwierzętach. Mam na przykład komiks z chomikiem, który mnie użarł w palec i tak się uwiesił. Ja mu mówię pójść, on mówi nie. To wszystko. Tu jest Tu jest komiks z... Jak pierwszy raz miałam posprzątać klatki z papugami i się strasznie bałam, że one uciekną. Dlatego musiałam poprosić o pomoc. I wbrew pozorom te klatki są strasznie ciężkie, nawet jak to są takie małe, małe klateczki po prostu na wystawowe jakby, to one i tak są dosyć ciężkie. A tutaj jest moja pierwsza klientka, która poprosiła mnie o pomoc, a ja o niczym nie wiedziałam, więc miałam takie Aaaa! Ale w końcu dałam radę. Dzisiaj to już, <laughs> dzisiaj to już nie jest dla mnie żaden stres. No ale wtedy był. Tu są znowu komiksy, nawet te same. Tu są kurczaki. Tu rysowałam kurczaki. Kurczaki są dostępne na naklejkach. Zapraszam na Etsy. Tutaj jest próba komisza dla Przemka, który poprosił o narysowanie grupki, mm, grupki przyjaciół, którzy grają w D and D przy ognisku. Bardzo fajny rysunek mi wyszedł. Tu znowu jakieś ćwiczenia twarzy. To jest chyba Cyplik. Mój kolega z liceum. Mhm, chyba ćwiczyłam jakieś e, trudne twarze albo coś takiego. Dziwne, dziwne miny i tak dalej. Tutaj chyba ćwiczyłam zbroję. A, bo postanowiłam narysować Master Chiefa, a ja nie umiem w zbroję, nie umiem w roboty, <laughs> więc średnio mi to poszło. Zrobiłam sobie taki, takie próby po prostu zbroi. Bardzo pomógł mi artbook z Dooma i z Batmana, który posiadam. A tu jest pan Schwarzenegger. Przez pewien czas mieliśmy ze znajomymi taką konwersację na Facebooku, w której po prostu robiliśmy tygodniowe wyzwania i ktoś, ktoś zarzucił temat idol. No to narysowałam pana Schwarzeneggera, bo jest super osobą. Chciałabym kiedyś kupić tą, tą koszulkę. Tu jest Wikulec, który przez pewien czas był zdjęciem profilowym mojego fanpage'a. Tutaj znowu jakieś szkice. O. Cicho. Nagrywam. Tu jest Free Sketch Day. Cicho.
To jest Free Sketch Day, w którym poprosiłam o różne furaski. Mamy Lolę, mamy Róż, mamy Crasha. Kogo mamy dalej? O, y, Toka i Razar z Żółwie Ninja, Alopex. Y, jak on się nazywał? Ratchet. Kto jeszcze? Y, Octavia i... Zapomniałam. Z Helluva Boss. <laughs> To jest... Zapomniałam. Z Bleacha. O, tu są szczury. Yy, prędzej czy później zrobię sobie tatuaż ze szczurami, dlatego co jakiś czas pojawiają się właśnie takie yy, śmieszne szczurki. Chcę sobie dwa takie tatuaże zrobić. Tutaj jakieś rysunki mnie. O, tutaj ćwiczyłam. Yy, jeżeli kojarzycie na YouTubie kanał Terminal Montage, gościu robi animacje o speedrunowaniu gier, które są strasznie hype'owe, szalone, po prostu <laughs> komiczne momentami. I raz zrobił animację, która była teledyskiem do remiksu jakiejś ścieżki dźwiękowej z Megamana, ale po prostu taką moc ma zarówno ta muzyka, jak i, jak i teledysk, że, że musiałam po prostu narysować scenę z tego, nie? Bo super to jest. Tu jest, tu jestem jakaś ja z wikulcem. O, tutaj po raz pierwszy drukowałam moje naklejki. Tutaj znowu testowałam pisaki akwarelowe. Yy, nie, to są markery akrylowe, a to są pisaki akwarelowe, bo o dziwo znalazłam je w Lidlu. Ogólnie polecam Lidlową markę Crelando, bo robią oni naprawdę dużo niedrogich, fajnych rzeczy. Tutaj akurat pod ręką mam na przykład gilotynę do papieru. Bardzo się, bardzo się przydaje, jak robię junk journal albo jak montuję szkicowniki. Także polecam. Jak bywacie w Lidlu, to oglądajcie kosze z takimi jakimiś randomowymi rzeczami, bo czasami fajne rzeczy można tam znaleźć. Yy, tutaj jest Trico z gry The Last Guardian, bo zagrałam w nią i złamała mi serce.
Tutaj znowu jakieś pisaczki. Już prawie jesteśmy na końcu. O! Tutaj próbowałam narysować, sfurasić twarz Wikulca. Dlatego rysowałam wiewiórki, żeby jak najbardziej przypominała tą wiewiórkę. No i muszę przyznać, że coś z tego wyszło, ale jeszcze muszę to dopracować. Tutaj są kolejne rysunki z furasionego Wikulca, które chyba miałam pokolorować, ale mi się nie chciało, więc... Ogólnie czasami rysuję, biorę sobie kartkę A trzy i traktuję ją jak szkicownik, że po prostu pojawia się na nich mnóstwo, mnóstwo rysunków, później je tnę i wklejam do normalnego szkicownika. Nie wiem w sumie, czemu tak robię. O, tu jeszcze jest taki wikulec i taki wikulec od tyłu. A tu jakiś komiks, który mi się chyba przyśnił i postanowiłam go mm, przerzucić na papier, żeby mi nie, nie umknął. I tu jest jakiś, jakieś próby. To są chyba pastele olejne. Tutaj kredki. O, dostałam w ogóle zestaw ołówków. Chyba od... Od kogo? Od Pucanta z Kubusiem. A tutaj jest łasikowa strona. Wszystkie łasiki, jakie sobie kupię, to po prostu wklejam gdzieś sobie, bo to pięknie wygląda. I uwielbiam washi tape'y. <laughs> I to wszystko. To jest cały mój szkicownik. O, tu macie naklejkę od Hikomikosa. Ogólnie lubię sobie ozdabiać szkicowniki naklejkami. To jest moja naklejka z fuzjami z Dragon Balla. Jest dostępna na Etsy, więc zapraszam. To są naklejki jeszcze z Tazosów. Nie wiem w ogóle skąd je znalazłam. A to jest naklejka z M P Shop. Kiedyś mieli stoisko na jakimś Pyrkonie czy coś. Ogólnie sprzedają e, ciuchy ze, z logami zespołów i tak dalej. Okej. I tak wygląda mój skończony szkicownik. Nie jest to mój pierwszy szkicownik, ale poprzednie są w domu moich rodziców, także nie mam w tej chwili możliwości, żeby yy, nagrać, jak one wyglądają. Ale pewnego dnia na pewno to zrobię, bo yy, poprzednie szkicowniki montowałam sama. W sensie, że normalnie takie książki sama wycinałam, zszywałam i tak dalej. Bardzo fajna zabawa i fajne jest to, że można kilka rodzajów papieru sobie wrzucić do takiego szkicownika. Także bardzo chętnie, jak będę miała okazję, Wam je pokażę.
O ile oczywiście będziecie chcieli zobaczyć coś takiego, także zapraszam do komentowania. Cały czas rozwijam swój kanał i jestem bardzo otwarta na wszelkie y, uwagi, opinie i przemyślenia co do moich filmów. A na razie trzymajcie się i do następnego filmu. Pa!